Siemanko, z tej strony mefju i witam was w kolejnym odcinku Skill Boostera. Tym razem na celowniku mamy nowe Inferno. Pochodziłem sobie troszkę po mapce, pozauważyłem jakie standardowe takie tendencje, pozycje graczy i na podstawie tego wymyśliłem 10 trików, które naprawdę powinny wam się bardzo przydać. I teraz tak, 8000 łapek w górę i wrzucam kolejny odcinek z tego nowego Inferno, natomiast tam będzie troszkę więcej smoków, takich taktycznych rzeczy, natomiast tutaj będzie więcej trików i takich po prostu bajerów, także zapraszam do oglądania i tyle. Okej, a więc zaczynamy. Jako że bombsite A jest teraz o wiele bardziej otwarty i ciężej po prostu znaleźć na nim jakąś dobrą kryjówkę albo kampę, to przypuszczam, że ZK-owie teraz będą dosyć często ustawali się na cmentarzu, szczególnie z AWP-ą, wtedy mogą zabić kogoś sobie, kucnąć, schować się i wychylić ponownie. Na takiego CTK mamy bardzo łatwy skan. Przypuśćmy, że zajęliśmy sobie aparty. Tak, sprawdziliśmy sobie całe aparty, idziemy do tego rogu i tutaj jest taka czarna kropka zaraz przy tej zasłonie na wysokości waszej głowy mniej więcej, kiedy kucniecie, tak? Jest taka bardzo łatwa do zauważenia czarna kropka, więc właśnie w nią mierzycie. Potem sobie wstajecie i próbujecie skanować, możecie sobie zrobić krok w lewo, krok w prawo, aż widzicie, aż wam w końcu to wejdzie, bo to jest mniej więcej na szerokości tutaj całego tego jakby cmentarza, tak? Więc bardzo łatwo tutaj kogoś ściągnąć. Myślę, że bardzo przydatny skanik i bardzo też dużo obrażeń przez to przechodzi. Jeśli na przykład byście trafili z AWP, kto wie, czy nawet na jednego hita byśmy nie zabili takiego gościa. Na pewno jeśli nie ma armoru, to tak. Dobra, teraz skill booster numer 2. Okej, teraz prawdopodobnie będzie najprostsza rada, ale najbardziej efektywna. Zaraz już tłumaczę dlaczego. Ponieważ gdy na poprzednim starym Inferno smokowaliśmy sobie banan i wchodziliśmy na bombsite B, zwykle sprawdzaliśmy tylko mniej więcej tutaj site, tak, ewentualnie ruiny. To było jedyne miejsce, o które musieliśmy się troszczyć. Natomiast na tym nowym Inferno sam złapałem się na tym, że nawet nie patrzę nigdy na tą stronę. Spytacie mnie po co? Dlatego, ponieważ w tym miejscu jest bardzo taki oczywisty i bardzo podstawowy boost, więc dlatego przez parę kolejnych miesięcy mi się wydaje, że szczególnie na niższych rangach ludzie będą ciągle zapominali o tym, żeby patrzeć w tą stronę, żeby sprawdzać CT i ten boost i będzie można naprawdę z tego miejsca spokojnie kilka fragów za każdym razem zdobywać. Oczywiście do momentu, do którego przeciwnicy się nie skapną, że w tym miejscu zwykle stoimy, tak? Więc na początku rundy zawsze jako CT-ki, gdy kryjemy TB we dwóch, można nawet banana sobie odpuścić, tak? Bo to wiadomo, zależy jak się meta ukształtuje, zależy czy tego banana będziemy przejmować zwykle jako CT-kowie, wszystko się okaże. Nie wiem jak to jeszcze będzie wyglądało, ponieważ jest go troszkę ciężej kontrolować, jak dobrze wiecie, więc po prostu na początku rundy sobie tutaj wskakujemy. No i druga osoba idzie sobie gdziekolwiek, a my sobie po prostu tutaj kampimy. Leci smoke do CT, mamy MK z tłumikiem, tak, nic, nikt nas nie słyszy, zabijamy jednego, drugiego, trzeciego i wygrana runda. Ok, trik numer 3. Przypuśćmy, że jesteśmy terrorystami i chcemy sobie spokojnie zająć konektor, tak, rzucamy takiego prostego smoka tutaj w to miejsce. Ten smok bardzo ładny, bardzo prosty, tak, zajmuje wszystko, tutaj nic nie widać po tej stronie, po tej stronie również. Ewentualnie mógłby jedynie ktoś kampić w tym miejscu na lordzie, natomiast no to jest raczej rzadkość, tak. Natomiast na tym nowym Inferno, zaraz wam to przewinę.
Istnieje w tym miejscu taka paleta, jeśli smoke nam wyląduje w tym miejscu, możemy sobie iść tutaj na lorda, czy tam na shorta i sobie na tą paletę wskoczyć i widzicie, jest perfekcyjny widok na osoby, które się właśnie chcą skradać i czy tam po prostu wyjść sobie midem i kierować się w kierunku connecta. Gwarantuję wam, że na początku praktycznie nikt nie będzie sprawdzał tej pozycji w tym miejscu. No kto się w tym momencie patrzy jeszcze na to miejsce, tak? To nie ma sensu. Więc w tym momencie możemy zdobyć naprawdę po raz kolejny easy 2-3 fragi. Ok, numer 4. Jesteśmy CT-kami i kryjemy sobie standardowo banana, tak? I terroryści również standardowo spróbują sobie coś tam zajmować na bananie, podbiegają sobie i przypuśćmy, że po naszym smoku nie będą przez niego przebiegać, tak? Że będą w miarę spokojni, tak zwykle powinno być. Czasami będą flashować, mołotować, będą przeskakiwać, ale przypuśćmy, że akurat teraz tak nie będzie, tak? Czyli rzucamy standardowy smoke, taki randomowy, tak? Nie mówię, że to jest najlepszy smoke na obecną wersję Inferno, tak? Przewiniemy sobie, żeby było troszkę dokładniej, żeby ten smoke był taki w miarę ludzki, nie? Czyli coś takiego. Dobra, to smoke zasłania tutaj wszystko, tak? W tym momencie terroryści powinni się mniej więcej tak zatrzymać i kampić się w tym miejscu, tak? Coś tu będą próbowali skanować, nie wiem, tam spotować, coś takiego. W tym miejscu powinni się znajdować, więc przy takim smoku, rzucimy go sobie jeszcze raz, możemy tutaj, jedna osoba idzie tutaj na, o kurde, na ten cement, ona wisi w powietrzu, tak, ale generalnie stoi na samym rogu tej dolnej warstwy cementu. Wskakujemy sobie na tą osobę, w tym momencie nas jeszcze nikt nie widzi, wychylamy się i zabijamy takiego terrorystę, tak? Albo takiego ewentualnie drugiego, który stoi troszkę dalej. Myślę, że to jest całkiem spoko trik, natomiast jest jeszcze drugi wariant tego triku, który można wykonać po prostu pojedynczo, tak? Czyli ten smoke sobie rzucamy po raz kolejny. Teoretycznie terroryści w tym momencie nie powinni nas widzieć, tak? To jest oczywiście ryzykowne, ponieważ możemy oberwać przez smoke'a. Idziemy sobie tutaj i mniej więcej możemy sobie tutaj widzieć. W tym momencie niezbyt dużo widzimy, tak? Ale gdy sobie wejdziemy na to i podskoczymy, być może kogoś akurat zauważymy, tak? Tak jak ja teraz zauważyłem i możemy taką osobę też zabić przez smoke'a. Myślę, że to jest całkiem spoko sposób i przy takim umiarkowanym ryzyku możemy naprawdę easy fraga zdobyć. Takie rzeczy były mniej więcej możliwe na starej wersji Inferno. Na tym można podobne manewry właśnie wykonywać. Ok, kolejny trik. W związku z tym, że teraz oczywiście bombsite A jest bardziej otwarty, tak jak mówiłem, to piach jest takie miejsce, w którym no zwykle ktoś się będzie znajdował, tak? Ponieważ to jest takie miejsce, w którym jeszcze można coś pomanewrować, można rzucić flasha od tego, tak? Można się skryć pod balkonem. Generalnie to jest w miarę jeszcze bezpieczne miejsce, jeśli chodzi o cały ten bombsite w porównaniu do innych campspotów. Wobec czego w tym miejscu często będzie stała jakaś osoba, którą można oczywiście zeskanować. Pewnie spytacie skąd? Z tego miejsca co poprzednio. Przypuśćmy, że zajęliśmy sobie aparty po raz kolejny, tak? Są czyste. Ustawiamy się, no to jest też oczywiście ryzykowne, tak? Ponieważ jesteśmy w tym miejscu, ale ustawiamy się w tym miejscu w rogu, mierzymy na wysokości tej wycieraczki, tak? Obok framugi, nawet może troszkę w prawo, coś takiego. W tym momencie, gdy już przymierzyliśmy, idziemy i mniej więcej tak jak się kończy tutaj ta jasna część, jak się zaczyna, jak się w sumie kończy ta ciemna część po jasnej, czyli w tym miejscu mniej więcej, to musimy w tym miejscu się zatrzymać i strzelić. Bardzo prosty skan do wykonania wbrew temu, że tłumaczyłem to jakieś 20 sekund. Bardzo prosto jest tutaj przymierzyć, iść sobie tutaj Mniej więcej w tym miejscu zaczynamy skanować. Widzicie, drugi strzał weszło, czyli naprawdę można kogoś w tym miejscu no, bardzo łatwo skanować, co tu więcej dodać. Po prostu przechodzimy do kolejnego triku. Ok, trik numer 6. Przypuśćmy, że jest jakiś AWP po stronie TR, który będzie standardowo sobie pikował z AWP-ki, z tego siana starego, tak, czyli z tego miejsca na tych schodkach. No i zwykle teraz będą AWP-erzy właśnie tak pikowali, ponieważ tutaj za bardzo nie ma sensu, tutaj bardzo łatwo jest wejść na te schodki. No i fajnie po prostu tutaj sobie się stoi, chociaż ta pozycja też ma swoje zalety, mniej nas widać. Natomiast mimo wszystko w tym miejscu bardzo często ktoś będzie stał, tak? No i taką pozycję można bardzo łatwo zafleszować. Może nie bardzo łatwo, ale z moim flashem będzie to bardzo łatwe. Potrzebujemy oczywiście jedną osobę, która będzie tego flasha rzucała, a następnie druga osoba będzie gotowa na wychylenie się. Gdy ten flash wybucha, musimy odczekać jakiś moment, tak? Bo zwykle AWP po flashu będzie oddawał strzał, więc po chwili, na przykład, nie wiem, po jakiejś tam niecałej pół sekundzie wychylamy się i zabijamy taką osobę, która w tym miejscu stoi. Jak wygląda ten flash? On jest bardzo prosty, potrzebujecie jump throw, chociaż bez jump throwa też byście pewnie go zrobili. W tym miejscu się ustawiamy bardzo prosto do zapamiętania, mierzycie na środek tego okienka, biegniecie i w tym momencie, jak macie celownik już na końcu tego okienka, to rzucacie, tak? Czyli po prostu na oko rzucamy coś takiego i flash sobie leci. I widzicie, ten gość ma biało przez nawet dosyć długi okres czasu, w zupełnie wystarczający okres czasu, żeby go spokojnie zabić, tak? Czyli ten flash sobie jeszcze raz pokażę, jak się go rzuca. Można zdążyć tam się przeteleportować. Coś takiego. Widzicie, tak to mniej więcej ma wyglądać. Flash wybucha, po jakimś tam ułamku sekundy się wychylamy, zabijamy taką osobę, ona ma biało. Perfekcyjnie, tak? Bardzo fajna zagrywka, myślę, że oczekuję, że jakiś pro team wykorzysta mój trik. Naprawdę bardzo tego oczekuję, bo to jest bardzo spoko trik. No i tyle. Jeszcze nie pokazałem wam, w którym miejscu ten flash wybucha dla tego terrorysty, to jest chyba też ciekawa sprawa. Więc rzucimy sobie ten flash. I on wybucha, widzicie, w tym miejscu, tak? Więc nawet on nawet tego flasha po prostu nie ma szans zauważyć, tak? Ponieważ on leci nad jego scope'em i tyle w temacie. A jeszcze w tym samym skill boosterze pokażę wam flash, który istniał również na poprzedniej wersji Inferno, czyli mniej więcej wyglądał tak, że się go rzucało od daszku, wybuchał zaraz po drugiej stronie tutaj i oślepiał wszystkich stojących na midzie. Natomiast musicie uważać, ponieważ ten flash rzuca się teraz w ten sposób, czyli tutaj macie takie z ciemnym obszarem, że tak powiem, dachówki, mierzycie w tą pierwszą taką normalną, w dół po prostu od niej, ten flash się odbija i widzicie, zaraz po drugiej stronie dachu wybucha i ciężko się jest od niego odwrócić. Bardzo fajnie flashuje, natomiast zaraz to zobaczycie. O, tutaj ładnie się bot ustawił. On bardzo dobrze flashuje osoby, które stoją daleko, ale już osoby, które stoją blisko, widzicie, ona kompletnie nie miała biało. Teraz tego bota przeteleportowało, natomiast ta osoba stojąca w tym miejscu będzie miała na 100% biało. Jeszcze raz mogę pokazać, mamy czas, nie? Widzicie, ma biało ta osoba, ta osoba natomiast nie ma biało, więc jeśli chcemy oślepić osoby, które stoją troszkę bliżej na tym midzie, czyli tak mniej więcej na środku tego środka mida, wrzucamy tego flasha troszkę wyżej, mniej więcej, nie wiem, coś takiego, tak? Wtedy on się odbija, łatwiej się od niego odwrócić, natomiast taka osoba będzie miała wtedy na pewno biało, a tamta też może być miała biało.
Ok, kolejny skill booster. Powiecie, mefju to jest jakieś takie z dupy, to nie powinno w ogóle działać, ale uwierzcie mi, to będzie działało przynajmniej raz za każdym razem, kiedy tego użyjecie, przynajmniej na niższych rangach, tak? O co chodzi? Ponieważ teraz przypuśćmy, że jesteśmy sobie... Za szybko. Przypuśćmy, że jesteśmy sobie terrorystą, który sobie wbija na bombsite A. Oczywiście sprawdza standardowe miejsca, czyli sprawdza sobie balkon, sprawdza sobie tutaj piach, nic nie ma, sprawdza sobie dalej. Błąd, w tym miejscu przegapił terrorystę, czy tam antyterrorystę, który stoi w tym miejscu, tak? Powiecie, mefju, taka pozycja z dupy, ale naprawdę uwierzcie mi, bardzo łatwo jest przegapić właśnie takiego przeciwnika, który stoi w tym miejscu. Szczególnie, że kolory widzicie jego tutaj hełmu, czy tam... Co on to ma, nie wiem, po prostu jakiś kaptur to jest zwykły. Bieda trochę, nie? No w każdym razie ten kaptur tutaj się maskuje kompletnie z tą taką ładną niebieską ścianą. No może nieładną, tak, bo taka dosyć, dosyć właśnie nieładna. Ale generalnie w tym miejscu bardzo łatwo się zamaskować, tak, czyli pokażę wam, jak to się robi, że to jest chyba oczywiste. Wskakujecie sobie na rower i jedziecie jak najbardziej koło tej rury i macie bardzo ładny widok na strzelanie headów, ewentualnie możecie sobie kucnąć, wtedy was w ogóle nie widać, możecie wtedy się skupić na domku. Super pozycja, naprawdę myślę, że się stanie taką super pozycja, takie hashtag fizyka, nie? Ale myślę, że się stanie taką troszkę z pozycją meta, że tak powiem, i będzie ją bardzo wiele osób używało, szczególnie jakieś takie headshot meistery i w ogóle takie Denisy, bo na przykład taki Denis to perfekcyjnie się w takich sytuacjach radzi, nie? On jest mistrzem takich krótkich burstów w głowę. No więc tyle w tym skill boosterze i kolejny trik. Ok, trik numer 8, jeśli dobrze liczę, to jest trik na AWP-a, który stoi na bananie, który teraz będzie bardzo często na tym bananie stał, ponieważ jest to jeden z łatwiejszych sposobów pokrycia go. Natomiast mimo wszystko jest on dosyć ryzykowny, ponieważ wychylenie się w tym momencie, to jest, widzicie, wychylamy się za drewnianej tak jakby osłony, która potem nic nam nie da, gdy się będziemy cofać, tak? Poza tym wychylamy się na całe jakby tę przestrzeń banana. W tym momencie przeciwnicy mogą być już w tym miejscu, tak? Mogą nas z różnych stron zraszować, wobec czego to jest dosyć ryzykowne. Więc taki AWP w dzisiejszych czasach pewnie będzie bardzo często stał w tym miejscu i będzie po prostu czekał na kogoś, kto się nie wychyli albo tutaj, albo tutaj i będzie w ten sposób grał. Natomiast takiego AWP-a bardzo łatwo wyeliminować. W jaki sposób? Po pierwsze, tutaj osoba przed tym murkiem musi kucnąć i robimy coś takiego, patrzcie. Mamy tutaj kałaszka, tak? AWP się gdzieś patrzy, my sobie wskakujemy tutaj w tym miejscu. W tym momencie nas jeszcze absolutnie nie widzi, tak? Mamy mniej więcej wcelowany celownik w to miejsce, wstajemy i zabijamy tego AWP-a. Może pokażę to mniej więcej na jak to będzie w praktyce wyglądało, tylko ta osoba będzie kucała teraz, bo ten bot tam sobie też kuca. Ale dobra, zrobimy tutaj, postaramy się to wykombinować i wskakujemy sobie tutaj na kucaka, tak? Czyli żeby nie było tego efektu wyskoczenia i lądowania, wskakujemy sobie na kucaka, na tego naszego kolegę, trzeba z równego terenu. Wskoczyliśmy, wyprostowujemy się i dajemy prosty prefire, easy frag, wbijamy sobie, nie wiem, dajmy flasha albo coś, mołotowa tutaj i sobie wbijamy na bombsite. Powinno być bardzo łatwo. Pewnie każdy z Was pamięta taki trik na starym Inferno, gdzie tutaj był taki wózek, rzucało się smoke, wskakiwało się na wózek i miało się perfekcyjną widoczność przy tym, że to po prostu to był one way dla nas i przeciwnicy nas praktycznie nie mogli zauważyć. To był bardzo, bardzo przydatny trik, natomiast teraz można zrobić coś podobnego, tylko no mniej może przydatnego, bardziej ryzykownego, a więc możemy to zrobić na cemencie. Udajemy się na cement, przeciwnicy sobie raszują, tak, dajemy sobie smoka mniej więcej w to miejsce. Troszkę się odbija za bardzo w prawo, ale generalnie działa, widzicie, w tym momencie widzimy kontury naszych przeciwników idealnie, żeby akurat tylko ich zespotować i zabić tutaj, zanim wejdą tak jakby przed ten nasz smoke. Oni oczywiście po jakimś czasie powinni nas zespotować, nawet w tym miejscu powinni nawet zauważyć naszą głowę, to nie jest taki kompletny one way, natomiast na pewno jest to takie miejsce, w którym nas się jest ciężej spodziewać i naprawdę można zdobyć łatwe dwa fragi, więc myślę, że ten trik mimo wszystko będzie bardzo przydatny. No i tym sposobem doszliśmy do ostatniego skill boostera, który polega na zasmokowaniu domku przy rotacji na bombsite A z bombsite'u B, gdy paka jest zaplantowana. Oczywiście, gdy paka właśnie leży na standardzie, to terrorysta może wykorzystać tego naszego smoka tutaj na balkon i po prostu sobie w niego wejść, tak, w tym smoku. Zaraz wam to zaprezentuję, to jest bardzo proste, smoke sobie leży, troszkę niedokładnie jest, ale wchodzimy sobie tutaj i skanujemy sobie standard, tak, to jest bardzo proste, widzicie, zrobiłem to za pierwszym razem, nie mając żadnej komendy na WH i nic takiego, bardzo proste, więc ten smoke może nam troszkę też utrudnić życie, natomiast na pewno pomaga on przejąć bombsite, no i generalnie broić potem pakę. I jak ten smoke rzucamy? No w poprzedniej wersji Inferno to nie było możliwe, blokujemy się tutaj w konektorze na łoku sobie idąc, blokujemy się o tą krawędź i uwaga, na stojąco i nie mierzymy za bardzo za wysoko, musicie mierzyć na dolnej krawędzi tego, troszkę bardziej w lewo niż ten rożek. Ten smoke sobie puszczamy, on sobie po prostu leci, odbija się od sianka i wpada tutaj bardzo ładnie i smokuje balkon. I to było na tyle. Myślę, że Wam się filmik podobał. Jeśli się oczywiście podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Pamiętajcie, 8000 i wrzucam kolejny odcinek. No i to było tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Elo.